Witajcie, jesteśmy na miejscu, czas więc na krótki raport i przegląd co i jak. Zaraz Wam wszystko opowiem. Ale na początek pozdrawiam Was gorąco i przesyłam troszeczkę ciepła, bo usłyszałam, że u Was ciągle śnieg, mimo że już jest właściwie kwiecień. U nas pogoda troszeczkę inna, ciut cieplej, jedyne trzydzieści na plusie. Wczoraj było dokładnie dwadzieścia dziewięć, ale jak widać troszeczkę chmurek, trochę wiatru, który pewnie teraz bije po mikrofonie, więc w ogóle nie czuć tej temperatury, myślę więc, że na budowę w sam raz. Dobra, a teraz e, krótki przegląd tutaj po placu budowy i po całej naszej parafii. Tak, także to jest parafia. Teren mamy do zagospodarowania całkiem sporo. Zaczyna się za kościołem, który tutaj właśnie widzicie. Jeszcze tam ładnych parę metrów jest. I tutaj się ciągnie, ciągnie dookoła. Tutaj jest mur, który właśnie odgradza nas od całej reszty dzielnicy, która się zowie Linda. Tak, tak, tak. Tutaj daleko, daleko, daleko. Tam się kończy działka. I jesteśmy znów przy kościele. Także tyle miejsca do zagospodarowania. Myślę więc, że na przedszkolu się nie skończy. A tutaj właśnie mamy plac naszej budowy. Budynek całkiem spory. sześćdziesiąt na osiem, dziewięć metrów. W sumie to nie wiem, bo wczoraj twierdzili, że osiem, dzisiaj twierdzą, że dziewięć. Tutaj będą pokoje dla wolontariuszy. Jeszcze brakuje wylewki, także do zrobienia początkiem przyszłego tygodnia. Tutaj wzdłuż całego budynku ciągnie się taki taras, który też jeszcze jest do zalania. No i tutaj będą się za, powoli zaczynać pomieszczenia dla dzieciaków, sale dla lekcje, stołówka, toalety. Tak, tutaj na tym etapie mamy wylewkę zrobioną do połowy. Tu jest uzbrojenie, wieniec, co by nam się tutaj nic później nie rozwalało, nic nie pękało. Tutaj drzewka, pod którymi można odpocząć <laughs> przy budowie. Zapasy materiałów. Tutaj kolejne pomieszczenia. Tu już wylewka gotowa. Tutaj podlewają beton. Dobrze.
I kolejne pomieszczenia, i kolejne, i kolejne, i kolejne, także miejsca będzie całkiem sporo. I od przyszłego tygodnia, jak przyjedzie reszta ekipy, zaczynamy murować. Zaczynamy właśnie od tej strony, pustak po pustaku. I tak przez najbliższy miesiąc. No, jesteśmy na końcu. Jeszcze szybki rzut na całość z tej perspektywy. Prawie końca nie widać. Może przybliżę. O, tam. No. Tak więc wygląda to na dzień dzisiejszy. Będziemy raportować wszystko co i jak. Do usłyszenia.